Tak szczerze, to możesz się czuć źle przez to, że coś ci się stało, jak byłeś mały, nie wiem, coś ci wujek zrobił czy coś. Ale szczerze, ja częściej miałem tak, że się chujowo czułem po prostu przez to, że się nie wysypiałem albo jadłem jakieś niezdrowe żarcie. I nie wiem, czy jestem jakiś pojebany czy coś, ale naprawdę zmienienie diety i po prostu wysypianie się zmieniło moje życie. A jest to prawdopodobnie spowodowane tym, że gdy się nie wysypiamy, to w naszym umyśle wytwarzają się toksyny jak w jebanym Czarnobylu, więc to może sprowadza, więc to może powodować to, że w naszym umyśle po prostu jest więcej negatywnych myśli, przez które no, będziemy czuć się słabiej, tak? A jeśli jemy niezdrowe żarcie, przetworzone żarcie, coś chemicznego, to jemy coś, co nasze jelita tak naprawdę nie jest, były, nie są ewolucyjnie przystosowane do trawienia, więc też będą nam wysyłały sygnały o tym, że nie powinniśmy ponownie tak robić i przez to będziemy czuć się chujowo. Znaczy, przynajmniej ja tak mam, że jak zjem coś niezdrowego, na przykład, nie wiem, lody se wczoraj ojebałem, to się gorzej czułem. No i taki sygnał dostałem, no jelo.